Dzień dobry. Małpkowe versus korkowe. Na co możemy wydatkować środki pochodzące z tych dwóch różnych źródeł? Jakie są i czym się różnią cele ustawowe przeznaczania tych środków? Jakie są relacje między gminnymi programami a międzysektorową polityką przeciwdziałania negatywnym skutkom spożywania alkoholu i dlaczego należy koniecznie inwentaryzować zadania finansowane z tych dwóch różnych źródeł? Między innymi na te pytania będę odpowiadać i będę z Państwem rozmawiać podczas szkolenia, wykładu, do którego zaprosiło mnie Studio Profilaktyki Spolecznej. Także do zobaczenia i do porozmawiania.